Wcześniej poraził cię kiedyś prąd?
Parę razy.
Nie, nie.
Znaczy, denerwuję.
No jeszcze nie naciskam.
No nie naciskaj.
No trzymam do ciebie.
Ale to już to cały czas brzęczy mnie to czuję.
Cały czas tłukło.
Nie wciskaj!
No nie wciskam.
Dobra, jedziesz.
Ale to było tylko i tak siódemka, rozumiesz?
No nie ma takiej opcji. To nie jest taki super.
Ja tam słyszałam wcześniej, że próbowaliście się dogadać na podział kasy bez challenge'ów. To tak trochę no, ciś, ciś.
Mamy to nagrane? Nigdy.
Poczekaj, czekaj, jedna rzecz. Czy to jajo jest zgniłe, czy nie?
Nie, nie ma, a mówiłem, nie ma. Damy radę. Nie tam, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Nie no, dałoby się to zjeść.
Brawo.
To proszę, Alan.
Nie,
ja nie mogę, jestem na diecie.
Znaczy od razu czułam zapach, że coś jest nie tak, chociaż chłopaki próbowali mnie motywować i mówili, że nie, to jest zwykłe jajko. Jak zobaczyłam, co tam jest, to po prostu się przeraziłam.
Co tam było?
A miałam nie mówić.
Coś tu żyje.
Ty, patrz, to się... Daniel, ogień, on się ruszył.
Naprawdę.
Bardzo prosty challenge.
Widziałam, jak już chciałeś zarzynać swojego menedżera za to, że cię wyrobił coś takiego.
Zobaczcie, jacy słabi jesteście.
Jest jak jest, no. Trzeba chłopaków zapytać, jak to smakowało, nie? Bo to jest ciekawe.
Zapomnieli i nie chcą pamiętać. Ponoć potęga w głowie, może wyobraziłeś sobie na przykład, że to słodka beza?
Nie, staram się nic nie wyobrażać, naprawdę.
Utrudnienie jest jedno. Osoba wyciągająca klocki ma porażacz prądowy na ręce, a jego przeciwnik kopie go prądem, kiedy mu się to podoba.
A jakiś test próbny?
Nie ma żadnych testów. Nie lituj się, no.
Zmiana.
Już poprawisz?
Powolutku, powolutku.
dawaj, Kop, kop, Prądem, no dawaj!
Jednym palcem.
Wyglądało, jakbyś prądem rażony był co najmniej raz w tygodniu.
Nie, no tak dobrze nie ma, ale wytrzymałość jest.
No właśnie, z tym prądem tutaj Patryk sobie poradził fenomenalnie i to dzięki twoim wskazówkom ponoć.
Tak, pewnie. Prądem, no dawaj! Mówiłem, nie daj się, stary, to jest tylko prąd. To jest odczuwalne, <laughs> tak, zdecydowanie. Byłem w szoku, jak Marysia od Rysia z taksi. Ten prąd jest taki. To boli i napina mięśnie. Jak masz już napięte mięśnie, to ci ich bardziej nie napnie, więc czujesz tylko ból, a ból to jest tylko psycha. Mój zawodnik świetnie sobie z tym poradził. Więc co się wypowiada?
My jesteśmy szaraki, takie zwykle. Nic dziwnego, że żeś czaskał szklankę, oni by nie szczaskali. <laughs> A my po prostu takie biedne dzieci, no to no, mnie by to zabiło, a jemu prawie urwało rękę, więc to nie dla nas.
Okej, a gdybyś ty miała do wyboru podjęcie się któregoś z tych dwóch challenge'ów, to co byś wybrała? To śmierdzące jajo czy prąd?
O, no.
No i to jest ciężkie zadanie, bo chyba tego jajka to bym... Prąd. Jadłbyś jajo?
Jakby trzeba było, tak. Jak to kiedyś w podstawówce mówili, wyobraź sobie, że twoja rodzina stoi na skarpie, zaraz zginie, jak nie zjesz jajka, to ich po nich, to bym zjadł.
Tak.
Nie, mówię o blisko, o kapitanach drużyn mówię o tym, żeby byli bliżej.
Jesteśmy razem.
Nie, bliżej ich, bliżej ich.